Wspaniałe stulecie. Wspaniałe stulecie. Odcinek trzeci. Zdrajca odnaleziony. Wypij to. To ci da nieco trochę sił przed walką. Dziękuję, Gandalfie. Niech Bóg cię prowadzi. Hünkârım, panie, zbliżają się. Kto? Buntownicy. Dobrze. Wszystko idzie według mojego planu. Ukryjmy się gdzieś. Nie ma ich tutaj. Gdzie oni są? Trochę dziwne. Przecież tutaj szli. Ej, wy tam! Sułtan Murat? Panie, wybieraj. Albo się poddasz i dasz władzę <clears throat> księciowi Salimowi i się przyłączysz do nas, albo będziesz musiał zginąć. Wybieraj. Jak śmiesz się odzywać się w taki sposób do swojego władcy?
Uprzedzam, że zginiesz z mojej ręki, panie. Zatem jesteś głupcem, jeżeli mnie pokonasz w ogóle. Giaurla! Brać ich żywcem. Żywi lub martwi. Najlepiej martwi. Cześć! Następni, brać ich! A! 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 Mów, kto nas zdradził i kto odpowiada za to. Gadaj! Topal, to Topal Pasza. Dzięki za odpowiedź. Kapitanie, wiesz, co masz zrobić. Następnego dnia rano w pałacu. Otworzyć wrota. Teraz. Tak jest, panie. Destur! Sułtan Murad Hazretleri!
Janczarzy i Pakindżajowie, moi bracia. Wiecie, że was bardzo <clears throat> szanuję jako władca, ale ktoś się dopuścił zdrady. I niestety kilku z was przyciągnęło jego stronę, czym zapłaciło to życiem. Więc ten zdrajca teraz niech tu wystąpi teraz, albo będę musiał go niestety zawołać. Bo wiem, kto to jest. Obym to nie był ja. Proszę, obym nie był to ja. Proszę, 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 proszę. To Palpasza? Wystąp. Oj. Chyba się coś nie spełniło. Panie, proszę o wybaczenie, proszę. Fakt, zgrzeszyłem. I zdradziłem cię, ale ja chciałem tego dla dobra naszego państwa. Żeby ktoś inny władał i przede wszystkim, żeby się nie buntowali inni ludzie. Ty zdrajco! Nie dość, że ci dałem aż taką władzę, że mało tego, że byłeś jednym z najlepszych paszów i z najbardziej wybitnych, to jeszcze na stanowisko wielkiego wezyra. Bardzo się myliłem co do ciebie. A wiesz, jak płacą zdrajcy, szczególnie wobec mnie. Panie, proszę, ale ja bym ci nigdy nie zdradził ciebie. W ogóle, proszę, wybacz mi, wybacz mi, no proszę. Nie, nie wybaczę ci tego. A karą za takie nieposłuszeństwo jest tylko jedna. Panie, wycofaj jeszcze to, proszę, proszę, proszę. Wybacz mi, wybacz, proszę. Rękarem, panie, panie. Aaaa! Słuchajcie, nie stoi przed wami byle kto. Sułtan Murad Khan. Każdy, kto się jeszcze odważy się zbuntować albo zdradzić, zostanie w ten sposób ukarany.
Koniec odcinka trzeciego. Zdrajca odnaleziony. Wspaniałe stulecie. Sezon pierwszy. Twórcą jest oczywiście Dominik Malinowski. Dziękuję za uwagę.
竜が我が敵を食らう。竜が我が敵を食らう。